Gdyby X1 z gry Forsaken w Roblox <clears throat> zobaczył melona zwykłego w Melon Sandbox. Pierwsze, co by pomyślał, to: mam przecież miecz, mogę go uderzyć. Uderzyłby go. Melonowi prawie by nic się nie stało. Jednak krew na mieczu zdradza wszystko. Dostaje drugi, trzeci, czwarty i tak dalej ciosów, aż w końcu go przebija. I X1 stwierdza, to jest beztalencie. Już po 5 sekundach X1 ucieka, ponieważ zdał sobie sprawę, że to nie jest zwykły przeciwnik. Użył czegoś zielonego i zaczął go gonić. Końcowo. No w sumie nie wiadomo, co się stało. Jeden zabił drugiego, ale X1 przeżył, więc końcowo wiecie, X1 Goat. <clears throat> Tak. Jednak skończył bez jednej ręki, więc to stwierdził, że usunie wszystko. Pojawi się na nowo. Zobaczył Terminatora 3000, który miał moc spalania, więc został spalony. Ale 5 metrów za nim stał niebieski boss, robot, który postanowił, że go spali. Okazało się, że nie jest ognioodporny. <clears throat> A końcowo na wszystkich spada bomba nuklearna. A nie, bomba nuklearna się zdezaktywowała. Ale spokojnie, spada bomba jądrowa. Prawie wszyscy zginęli. Prawie. Ponieważ przeżył jeden bardzo ważny istota, zwana potocznie Skibidi Toiletem. Skibidi, skibidi, skibidi. To jest, jest. Skibidi, skibidi, skibidi. Ale ej, coś się chyba stało. Dostał rakietnicą w łeb. Przeżył. Dlaczego? Jest niezniszczalny. Koniec opowiadanki w 3 minutki.